Hej, siemano ludzie, z tej strony Sebastianix, witam was serdecznie na moim kanale. Proszę państwa, czas na jedną ósmą finału UEFA Euro dwa tysiące dwadzieścia trzy, mój wymyślony turniej Anglia kontra Szwecja. Jak się wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. Ten mecz będzie grany na stadionie Signal Iduna Park w Dortmundzie, czyli na stadionie Borussii Dortmund. No i właśnie ze mną gościem specjalnym na tym kanale ulubieniec, fanatyk klubu, czyli Borussii Dortmund, Jakubix.
Cześć i oczywiście zapraszam Was na ten pojedynek, jaki ważny jest oczywiście. Anglia i Szwecja, no to, to będzie mecz naprawdę trudny dla obu ekip. Chociaż Anglia jest dużo mocniejsza od Szwecji, ale Szwecja też może zaskoczyć w każdej chwili. Więc to będzie mecz naprawdę na dużych emocjach i nerwy na pewno też pójdą, bo tu wszystko się może wydarzyć. Anglia może, może wygrać, a może Szwecja wygrać, też może zaskoczyć Anglików, więc zobaczymy, jak będzie. No. Wygra oczywiście drużyna lepsza, nie? Zdecydowanie lepsza. A kto się okaże tą drużyną no, zwycięską, no to, to się zobaczy. Oddaję głos Sebastianowi Xowi.
No dobrze, zobaczymy, kto będzie w ćwierćfinale, kto pojedzie do domu. Dobrze, to gramy, a ten mecz teraz oczywiście będzie komentować to spotkanie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Widzimy się po pierwszej połowie spotkania.
Drodzy Państwo, jesteśmy już na Signal Iduna Park, skąd będziemy dla Was komentować dzisiejsze spotkanie. Mamy nadzieję, że emocji będzie w bród. Mówi Tomasz Smokowski, a ten mecz skomentuje wraz ze mną Jacek Laskowski. Oczekujemy dziś dużych emocji i fajerwerków. Anglia zmierzy się ze Szwecją.
Każdy mecz piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy. Mamy powody spodziewać się meczu, który będzie się oglądało z przyjemnością.
Tak oto prezentuje się wyjściowy skład angielskiej kadry. W defensywie Harry Maguire wystąpi razem z Johnem Stonesem. Dalej Phil Foden oraz Raheem Sterling zagrają na bokach pomocy. W pierwszej linii zaprezentuje nam się dzisiaj Harry Kane. Oto na kogo zdecydował się trener drugiej drużyny. Co ciekawe, oba zespoły zaczynają ten mecz w jednakowym ustawieniu taktycznym.
Tak, i tu, i tu mamy do czynienia z formacją jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi. Powinno to oznaczać, że w żadnej strefie boiska nikt nie będzie miał przewagi liczebnej. Gracze środka pola będą walczyć o prymat w centrum, a skrzydłowi i boczni obrońcy toczyć pojedynki na flankach.
Mount ma piłkę. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Kulusevski przy piłce. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Okazja może być groźnie. Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
Cóż, strzał daleki od ideału. Dobrze to wyglądało, gdy się składał do tego woleja, ale potem poszło już gorzej.
Źle trafił w piłkę, może się zamyślił w momencie strzału.
Akcja w wykonaniu Anglików. Declan Rice. Tak się powinno stopować ataki rywala. Uwolnił się spod krycia, okazja! Groźnie to wyglądało, ale świetnie teraz obrońca. Adresatem podania, teraz Sterling. Kulusevski przy piłce. Forsberg. Jest dużo miejsca na skrzydle. Uwaga, teraz! Mogło być niebezpiecznie, ale świetnie to przerywa. Ryzykownie, ale skutecznie.
Harry Kane. Kane zagrywa na dobieg. Ależ obrona! To wymagało nie lada umiejętności.
To był bardzo trudny strzał, tym większe gratulacje za kapitalną obronę.
Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę. Sędzia ogłasza rzut karny po tej niefortunnej interwencji. Okazja do zmiany rezultatu. Od prowadzenia dzieli ich zaledwie jedenaście metrów. Żółta kartka, a do tego kara drużynowa. Karny. Czy otworzy wynik spotkania? Nic z tego, proszę Państwa. Broni karnego. Wrzuca piłkę przed bramkę. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Teraz będzie niebezpiecznie. Uwaga, wciąż niebezpiecznie. Ależ znakomicie teraz broni bramkarz. Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Świetne wyczucie. Akcja przerwana. Aleksander Isak. Za chwilę wznowią z autu. Czysty wślizg, odzyskanie piłki czasem ryzyko się opłaca. Tylko minuta dodatkowego czasu. Indywidualna akcja, może być ciekawie. Okazja na prowadzenie. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Zaczną się wreszcie emocje. Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę.
Widzimy teraz wykres ze statystykami Raheema Sterlinga, ale i bez tego wiadomo, że Anglik rozgrywa dziś marniutkie zawody.
Przed chwilą widzieliśmy na ekranie grafikę, z której wynika, jak niewiele razy pojawił się z piłką w okolicach pola karnego rywala. A jeśli nie macie przed bramką, nie mo...
No i proszę Państwa, koniec pierwszej połowy spotkania. No niestety bramka do szatni. Forsberg strzela gola, no i Anglicy przegrywają. Signal Iduna Park w Dortmundzie jeden do zera. Co możecie, Jakubix, o tym meczu powiedzieć?
No, no mecz tutaj jest, no powiem wam, czy zacięty? No może jest zacięty, ale no yy, myślę, że tutaj jeszcze Anglia nie odstawi nogi i będzie walczyła do końca tego spotkania i w drugiej połowie może się wynik zmienić, bo jeden zero jest dla Szwecji, ale Anglia jeszcze tutaj nie powiedziała ostatniego słowa i tutaj wszystko jeszcze się może wydarzyć, bo póki piłka w grze, wszystko się może naprawdę zdarzyć. Myślę, że tutaj Anglia y, może, jak się jej uda, wygra to spotkanie lub zremisuje, ale remisy też nie jest wcale całkiem zły, więc zależy, jak będą grać i jak cały zespół zagra, bo od tego to zależy. A Szwecja na pewno jak prowadzi, to nie będzie chciała oddawać piłki, będzie za wszelką cenę broniła się, jak tylko będzie mogła, żeby utrzymać ten wynik, żeby wygrać. A Anglia będzie musiała no, strzelić koniecznie bramkę, bo inaczej przegrają całe spotkanie.
No bo proszę Państwa, jak będzie remis, to oczywiście będą dogrywka albo rzuty karne też. E, ale też wielkie brawa dla Pickforda, bo obronił ten rzut karny. No bo jakby nie obronił, to by pewnie Szwecja by wygrywała dwoma bramkami.
No na pewno, więc tutaj brawo dla bramkarza, że w ogóle broni i nie daje sobie tutaj strzelić. Ciężko jest, ale daje sobie radę, więc no brawo dla niego. No ale zobaczymy, jak będzie dalej, jaka będzie druga połowa tego spotkania przede wszystkim, bo tu wszystko się może naprawdę wydarzyć.
Zmusza teraz obronę do jak...
Więc czekam, co się wydarzy w drugiej połowie spotkania.
Dobrze, to widzimy się po meczu tego spotkania.
Zaczynamy drugą połowę na Signal Iduna Park. Uwaga, wychodzi sam na sam. Piłka dalej w grze. Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Saka otrzymuje podanie. Bukayo Saka! Broni, ale piłka wciąż w grze. Wciąż może być ciekawie. Zablokował, ale to nie koniec akcji. Kane otrzymuje teraz piłkę. Teraz Saka. Niezgodnie z przepisami, ale akcja trwa. Sędzia puszcza grę. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Forsberg ma teraz piłkę. Ależ teraz wspaniała interwencja w obronie. Było bardzo groźnie. Forsberg z piłką przy nodze. No a teraz niepotrzebna strata piłki. Jack Grealish. Akcja w wykonaniu Anglików. Poradził sobie z przeciwnikiem. Bukayo Saka! Ależ to zblokował. Odbita piłka, nie ma bramki. Nowy zawodnik już gotowy do gry. Czy wpłynie na wynik meczu? Ryzykownie, ale skutecznie. Dejan Kulusevski. Nie udało się utrzymać przy piłce. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Saka otrzymuje podanie. Uwaga, za chwilę może być remis. Tak! Bramka dla Anglików! Wielki wybuch radości w angielskim sektorze trybun.
Ale się cieszą, nie wiem, czy stadion to wytrzyma. Obejrzyjmy sobie, Tomku, cały ten popis solowy na chłodno. To była na tyle szalona akcja, by zaskoczyć obronę i na tyle wyrachowana, by na koniec precyzyjnie trafić do siatki. No, no.
Wyrównali więc stan spotkania jeden do jednego.
Die Nummer siebzehn, Bukayo Saka.
Forsberg. Isak. Są coraz bliżej bramki. Gdyby udało im się teraz umieścić piłkę w siatce, wygrana byłaby tuż, tuż. Bardzo dobrze teraz, pewne wejście. Do końca zostało już tylko pięć minut.
Anglia oddała piłkę rywalom. Out po tym wejściu obrońcy.
Bei Schweden.
Mamy sygnał z ławki. Nastąpi zmiana. Ciekawe, co pokaże nowy gracz.
Alexander Isak.
Rywale coraz bliżej, utrudniają rozegranie. Zza linii bocznej wznowią grę Anglicy. Teraz może być groźnie. A jednak gol! Harry Kane daje im prowadzenie, a czasu mało.
Rywale dobrze wiedzieli, że jeśli ktoś im jeszcze zagrozi, to właśnie on, ale Kane jest po prostu nie do upilnowania. Na powtórce widać podanie wymierzone idealnie, jak w jakiejś grze komputerowej, a Harry Kane doskonale sobie poradził z wiszącym mu na plecach rywalem i zdołał umieścić piłkę w siatce.
No dobrze, na prowadzeniu tu już się nic nie zmieni. Sędzia kończy spotkanie. Zwycięstwo drużyny gospodarzy.
Ależ to było wyrównane spotkanie, tak naprawdę żadna z drużyn nie zasługiwała na porażkę, tym większe wyrazy uznania dla zwycięskiej ekipy.
Proszę Państwa, ależ wynik, ależ mecz, proszę Państwa, to był mecz emocjonujący dla Anglików, proszę Państwa. Można skakać z radości, proszę Państwa, no bo mecz w końcówce to daje naprawdę dużą emocję. Harry Kane daje ćwierćfinał dla Anglików. Co możesz powiedzieć, Jakubix, o tym spotkaniu?
No ja właśnie mówiłem o tym, że w drugiej połowie wszystko się może wydarzyć, no i jednak, i jednak e, miałem rację, no tutaj Anglia e, no, zaskoczyła e, przeciwników. No, Szwecja e, no, nie spodziewała się takiej gry ze strony Anglików w drugiej połowie spotkania.
Zmu-
No a tutaj Anglicy no, przeważyli Szwedów i wygrali to spotkanie dwa do jednego. Ja tu pewnie Szwecja myślała, że ugra ten wynik i wygrają, a tu jednak Anglia e, zaskoczyła ich, czego się nie spodziewali. No i przegrali to spotkanie właśnie w drugiej połowie meczu, więc e, no, emocji tutaj pewnie było jak, e, jak nie wiem co, dużo. E, Pewnie naprawdę ciekawe spotkanie musiało to być, więc ja bym z chęcią zobaczył taki, taki mecz przeciwko Anglii i, i Szwecji, więc no fajnie było, ale spotkanie no naprawdę musiało być ciężkie dla obu reprezentacji, no ale Anglia tutaj wychodzi zwycięsko i wygrywa ze Szwecją, no i oczywiście przechodzi dalej w tej fazie turnieju, więc na kogo trafi, no to się okaże.
Zmusza teraz od...
To się okaże, proszę Państwa, no na losowaniu oczywiście. No Szwecja jedzie do domu, wiadomo. No dobrze, proszę Państwa, no jeszcze tutaj był rzut karny, wiadomo. Ale dzięki Pickfordowi też tutaj zasługuje na ten ćwierćfinał.
Tak, i chciałem jeszcze dodać, że Harry Kane został bohaterem tego spotkania, bo on dał zwycięstwo Anglikom, więc gdyby nie on, myślę, że to byłaby zupełnie inna sytuacja, inny byłby wynik, nie dwa jeden, tylko jakiś zupełnie inny.
Zmusza teraz.
Więc po jego właśnie bramkach Anglia wygrywa to spotkanie.
No dobrze, to wpadajcie na kanał Jakubixa oczywiście, bo u niego są bardzo też ciekawe materiały, oczywiście. E,
Zmusza teraz.
Grajcie tam też różne gry, nie tylko piłkę nożną.
z pił... Tak. Tak.
No i też wpadajcie właśnie na kanał Sebastianixa, więc on tutaj też bardzo ciekawe materiały umieszcza na kanale, więc gorąco Wam polecam. No i też wpadajcie właśnie do mnie, żebyście sobie też zobaczyli, co ja nagrywam.
Oczywiście link w opisie będzie pod spodem, więc wpadajcie. Dobrze, proszę Państwa, to ze mną był Jakubix.
Cześć i do usłyszenia, do następnych materiałów. Mam nadzieję, że jeszcze bardziej będzie gorąca atmosfera w tych spotkaniach.
No i trzymajcie się i cześć.